Ojoj, przeszły mnie dreszcze.
Gotowy czy nie?
Ja od, wczoraj, od wczoraj. Hej, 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 spokój. Ale przygoda moja z konikami ogólnie się zaczęła, nie wiem, tak słyszałem, ale zanim nauczyłem się chodzić, to już, to już siedziałem, jeździłem konno. A ogólnie po prostu, nie wiem, to chyba się z tym trzeba urodzić.
Jestem mega wzruszona, że mogę was dzisiaj wszystkich tutaj widzieć. Moim kolejnym domem jest Ziołowy Zakątek. Jak e, zobaczyłam to miejsce, powiedziałam sobie, że jeśli kiedykolwiek e, wezmę ślub, <laughs> to na pewno w tym miejscu.
Jakimś człowiekiem dobrym przede wszystkim, kochającym, kochającym bardzo zwierzęta. No nie, nie mogła mi się lepsza i kochająca osoba bardziej trafić. To po prostu moje cudeńko.
Jak e, zapytałam kiedyś mamę, byłam chyba w liceum, mamo, kiedy to będzie już? Kiedy ja będę wiedziała, że trafiłam na odpowiedniego człowieka? A moja mama, będziesz wiedziała. A ja mówię, no ale to nie jest żadna odpowiedź. Mówię, nie wiem, czy on ma coś mieć, ma czegoś nie mieć, ma się zachowywać tak. Jakby co ja mam czuć, albo co on musi mi dać, żebym ja wiedziała, że to jest ten człowiek. Na co moja mama niewzruszona <laughs> po raz kolejny powtórzyła, po prostu będziesz wiedziała.
Kiedy byśmy postawili pytanie o definicję miłości, to ta definicja i to określenie jest bardzo proste. Miłość to pragnienie dobra osoby, którą się kocha.
Wierzę w to, że na pewno to dzisiaj poczujecie. Grześ, zmieniłeś moje życie bardzo. <laughs> I dziękuję ci za to.
Jeśli się weźmie serce łana na dłoń, to na pierwszym miejscu Pan Bóg, a na drugim koń. Ale nieraz mówią, że na pierwszym miejscu Panna, a na drugim koń.
I tak sobie teraz wspólnie jeździmy.
Now Wedding Films.